W nadchodzącym sezonie wiosenno-letnim, sezonie wakacyjnym policjanci ze zdwojoną energią będą wypowiadali wojnę piratom drogowym. Będziemy działali przy użyciu wszelkich niezbędnych nowoczesnych środków technicznych, poza nowoczesnymi radiowozami z wideorejestratorami, śmigłowcami policyjnymi. Będziemy wykorzystywali również środki żeglugi wodnej, czyli poduszkowce będące na wyposażeniu policji rzecznej, jak również nowoczesne motorówki. Od dnia dzisiejszego będziemy prowadzili na terenie całego kraju, na akwenach wodnych, również kontrolę prędkości pojazdów poruszających się po lądzie. Będziemy do tego wykorzystywali nowoczesne motorówki będące na wyposażeniu polskiej policji, jak i poduszkowce, które dokonując pomiaru z wody mogą wyjechać na ląd i zatrzymać pirata drogowego do kontroli drogowej.
Poduszkowiec to bardzo wszechstronne narzędzie w rękach policji. Dzięki jego możliwościom możemy zatrzymać kierującego łamiącego przepisy praktycznie w każdych okolicznościach. Po zmierzeniu prędkości poduszkowiec może wydostać się bez żadnych problemów technicznych na brzeg, gdzie dokonana jest kontrola, gdzie możemy zatrzymać kierującego. Prędkość, jaką rozwija, ponad 100 km na godzinę, pozwala również dokonać krótkich pościgów po stołecznych tutaj warszawskich ulicach.